Temat nowoczesnych technologii w biznesie, roli A I w automatyzacji i innowacji. Wydaje się to być oczywiste, że ta rola jest, ale jakby ją tutaj szczegółowo opisać, gdzie są te kluczowe elementy, gdzie ta nasza sztuczna inteligencja się będzie sprawdzała i proszę o zabranie głosu pana profesora Artura Dmowskiego w tej materii.
Witam Państwa, bardzo dziękuję za umożliwienie głosu. Panie Piotrze, ja akurat zajmuję się, oprócz tego, że pracuję w biznesie, też pracuję na uczelni. Między innymi te, to, co Pan wspomniał, algorytmy sztucznej inteligencji mi są znane. Między innymi nadzorowałem kierunek informatyka, tworzyłem kierunek sztuczna inteligencja, więc pozwolicie Państwo, że się tutaj trochę otworzę na ten temat.
Ja muszę wejść panu słowo, bo pan jest członkiem zarządu firmy Pszczółka i mnie na przykład bardzo ciekawi, w jakim zakresie wy w swoim działaniu, Pszczółka produkuje pyszne słodycze, nie wiem, czy państwo to wszyscy wiedzą, w jakim zakresie wy to konkretnie stosujecie, jak wygląda ta paleta zastosowań?
Już konkretnie powiem, ja tylko tutaj może wyjaśnię pojęcie sztucznej inteligencji, tak ogólnie, żeby wszyscy wiedzieli, bo mówimy o sztucznej inteligencji, ja nie używam słowa sztuczna inteligencja, tylko używam algorytmy, czyli narzędzie, które powinno wspomagać biznes przy zarządzaniu. Sztuczna inteligencja, czyli algorytmy, które pozwalają nam analizować większą ilość danych. To jest takie narzędzie, tak? Tych danych mamy, wiecie Państwo, coraz więcej. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale jeśli chodzi o ilość danych zapisywanych, to w ciągu dwóch dni dzisiaj zapisujemy więcej danych niż od czasów prehistorycznych do dwa tysiące trzeciego roku. Więc zobaczcie Państwo, ile tych danych się pojawia. Tych danych będzie coraz więcej. I teraz y, sztuczna inteligencja, sztuczna inteligencja jako narzędzie, czyli algorytm, pozwala nam te dane okiełznać. Tutaj zwracam uwagę, że większość z nas pewnie sztuczną inteligencję kojarzy z czatem G P T. Chat G P T to jest jakaś tam mała platforma, która jest udostępniona przez koncerny informatyczne, żebyśmy mogli sobie posprawdzać, jak ta sztuczna inteligencja się zachowuje. Zwracam tylko uwagę, że baza danych, która jest udostępniona do tej sztucznej inteligencji, nie do końca jest wiarygodna. Więc wyciągając jakiekolwiek wnioski z czatu G P T, można nieraz wyciągnąć je nietrafione. Jeśli chodzi o fabrykę cukierków i produkcję cukierków, panie Piotrze, to tak jak w każdej firmie produkcyjnej mamy bardzo bogaty park maszynowy.
Park maszynowy, który musi być zarządzany i my jako zarządzający chcemy mieć dostęp do jak największej ilości przetworzonych, szybkich informacji. Jeżeli my na przykład opomiarujemy każdą maszynę, czy dołożymy tak zwany, troszkę mówiąc, internet rzeczy, czyli żeby maszyny do nas mówiły w odpowiedni sposób i my te dane zbierzemy, to sztuczna inteligencja, czyli algorytmy, są w stanie w bardzo szybki sposób przewidzieć, co jest w biznesie bardzo ważne, przewidzieć skutki na przykład awarii. Czyli jeżeli ja jako zarządzający, który moim zadaniem jest zwiększyć jak największą, zrobić jak największą efektywność, produkcyjność, dostanę informację, która pozwoli mi zapobiegać na przykład awariom, to ja taki algorytm oczywiście wdrożę. To jest taki przykład praktyczny wykorzystania sztucznej inteligencji.
Ale to, to już było, bo y, przypomnę taką dykteryjkę o pewnym pruskim generale, do którego wbiegają w środku nocy i krzyczą: panie generale, wojna! A generał mówi, czwarta półka, piąta szafa, dokument numer sto siedemnaście. I przewraca się na drugi bok, bo tam właśnie jest procedura. Czyli co się zmieniło w związku z czatem G P T?
Zmieniło się to, że my tych informacji mamy coraz więcej. My nie jesteśmy jako osoby zarządzające każdą informację w jakiś sposób sobie przetworzyć. My potrzebujemy narzędzi, bo ja sztuczną inteligencję traktuję jako narzędzie, które nam tą informację na tyle szybko przetworzy, tutaj użyłem słowa na tyle szybko, żebym ja jako menadżer mógł bardzo precyzyjnie i bardzo skutecznie podjął decyzję. Czy to będzie biznesowa, jakościowa, ekonomiczna, finansowa, nieważne, żebym ja mógł jak najlepszą taką decyzję podjąć. A najlepiej, żebym jeszcze przewidział skutki mojej decyzji w przyszłości, wtedy ten efekt będzie jeszcze lepszy.
Bardzo ciekawy wykład, dziękuję panu. Jeszcze wrócimy do naszej rozmowy i proszę o uzupełnienie, szczególnie w zakresie tej roli w automatyzacji i innowa- i innowacji sztucznej inteligencji. Proszę, proszę pana profesora Marcina Kęsego.
Tak trochę niespodziewanie zostałem wyrwany do odpowiedzi.
Mam nadzieję, że nie ze snu.
<laughs> Nie, nie, bardzo, bardzo ciekawe było wypowiedź tutaj kolegi. A, tylko zastanawiam się jedno, bo przysłuchiwałem się podczas wcześniejszego panelu i też fajna data padła. dwa tysiące trzeci rok.
I teraz się zastanawiam, do dwa tysiące trzeciego to był ten czas, gdzie my mogliśmy funkcjonować bez sztucznej inteligencji. A kiedy będzie sytuacja, kiedy sztuczna inteligencja będzie mogła funkcjonować bez nas? Tak naprawdę sztuczna inteligencja to, to każdy z nas i wyczuwa, i po części już dotyka, doświadcza tego, w obszarze sektora usługowego może zastąpić człowieka. I tak tu przysłuchując się, co pan profesor wspominał, tak zastanawiałem się, jak będą wyglądały chociażby negocjacje. Jak tutaj już algorytm będzie przyjęty i jedna strona będzie wiedziała, co chce, i druga będzie wiedziała. Czy naprawdę już negocjacje są tak naprawdę już ten czynnik ludzki. Pytanie, czy czynnik ludzki będzie potrzebny?
Znaczy ja bym może nawet w tym kierunku nie szedł, dlatego że to, co pan wspomniał, jakby to wyglądało.
Mhm.
Po prostu jakbyśmy we dwóch ze sobą negocjowali, mielibyśmy dostęp do y, algorytmu sztucznej inteligencji, to moglibyśmy po prostu bardziej merytorycznie dyskutować, opierając się na bardziej wiarygodnych danych. I to w tym kierunku należy.
Tylko boję się jedno, że właśnie w negocjacjach często jak jest merytoryka, to zaczyna się, zawęża, zawęża się obszar dyskusji, bo tak naprawdę często jeden negocjator rozmawiając z drugim negocjatorem wykorzystuje niewiedzę drugiej strony. Ale okej, to, to, to tak...
Zakładamy, że ma być win-win, żeby to było skuteczne.
<laughs> Okej, dobrze, różne opcje możemy mieć. Ale wracając do tematu i to, co też zostało poruszone, właśnie ten aspekt zarządczy, który jest mi bardzo bliski. Rzeczywiście gdziekolwiek i w ekonomii czy zarządzaniu zawsze mówimy o kilku aspektach, czyli sprawność, tutaj prakseologia się pojawia, gdzieś wydajność, skuteczność i ta efektywność, o której też profesor wspomniał. Właśnie zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo dla zarządu bardzo ważna jest skuteczność. Rzeczywiście nadmiar informacji, nadmiar danych, które wpływają do otoczenia, powodują, że my już bez narzędzi wspomagających nie damy rady. Bo to w tym momencie, nie oszukujmy się, otoczenie biznesu jest, to jest jak porównał do tortu. Może nie do jajka, bo boję się, że jajko może być w środku żółtko rozmiękczone i, i wypłynie. Ale wy, porównał do tortu. Tort już jest często na różnych sektorach podzielony. W branżach, no, sami Państwo się orientujecie, jak to wygląda w każdej branży. I tak naprawdę, jeżeli mam te dane, mam informacje, jak funkcjonuje konkurencja, jakie są gusta klientów, lepiej dostosuję swoją ofertę, tak? Innowacyjny jestem w tym chociażby działaniu. I to też ma oczywiście przełożenie na ten obszar chociażby przemysłowy. I dla mnie to są te informacje, które Sztuczna inteligencja, bez, bez niej się nie obejdziemy, to na pewno. Tylko pytanie, tylko pytanie jest jedno, to co zadałem na samym początku, czy sztuczna inteligencja obejdzie się bez nas?
Znowu dotykamy filozofii. Komentując to, co pan powiedział, zwrócę państwu uwagę, że dziś według badań Stowarzyszenia Pośredników Nieruchomości osiemdziesiąt procent ogłoszeń w sprawie nieruchomości jest już napisanych przez sztuczną inteligencję. Tam są pewne zauważone przez A I prawidłowości, co wzbudza zainteresowanie kupującego, jakich słów należy uży-, używać, żeby dom postrzegany był jako przyjazny. No to jest to w dobrej cenie i tak dalej, pełny korzyści. No to jest to, co, co pan mówi, że tu są budowane te przewagi konkurencyjne dzięki A I. No a jak z pola biznesu pan dyrektor finansowy Blue Holding, pan Michał Dobrowolski, to dostrzega? Jakie pan tu widzi konkrety tej roli A I w innowacji?
Dzień dobry. Firma Blue Holding, jesteśmy firmą outsourcingową tak naprawdę. Współczesna technologia tak naprawdę jest to narzędzie, które pozwala nam zdiagnozować jakiś problem, który powstaje tak naprawdę w naszej firmie. Tak było też u nas, może powiem kilka przykładów, jak to wdrażaliśmy u nas tak naprawdę.
No tak bardzo konkretnie, bo to chyba wszystkich interesuje.
Tak, jest to tak, że w czasie pandemii razem z zarządem przeanalizowaliśmy działalność naszej firmy i zdiagnozowaliśmy problemy, jakie, jaka była komunikacja tak naprawdę wśród działów w naszej firmie. Postanowiliśmy wprowadzić, zastosować C R M tak naprawdę w naszym systemie, który pos-, pozwolił nam usystematyzować wszystkie działania, informacje, które są potrzebne w, w naszej działalności. Kolejnym etapem było po rozmowach z pracownikami, który, których rekrutowaliśmy, aby stworzyć aplikację onboardingową, która pozwalała pracownikowi w sposób bardzo przejrzysty zapoznać się z naszym portfolio, które mieliśmy w swoim, jakie projekty mamy, gdzie oni mogą startować, w, w, gdzie, gdzie mogą być rekrutowani, na, na jakie, na jakie, na jakie stanowiska. Trzecim takim narzędziem, które wprowadziliśmy, był tak naprawdę chat, chat G P T. Tak naprawdę pozwolił on pracownikowi uzyskać odpowiednie informacje, dowiedzieć się o pewnych rzeczach nie, nie wykorzystując naszych pracowników. Pozwoliło nam to zmniejszyć proces w rekrutacji tak naprawdę.
Tak, na infoliniach właściwie już stosuje się powszechnie Chat G P T, no także w akwizycji różnych usług, że wspomnę tylko niedawno, bardzo modną do niedawna fotowoltaikę, tam, tam już sztuczna inteligencja królowała wśród handlowców, handlowców wirtualnych naturalnie. Proszę, może dorzucą Państwo ze swoich doświadczeń do tej dyskusji. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Julię Kobierską z Par- Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Jakie są Pani doświadczenia i Pani konkretne przykłady owej innowacyjności?
Jasne, przyznam, że jeśli chodzi o doświadczenia, to co nieco mogę powiedzieć, bo tak jak wspominałam w poprzednim panelu, zarówno naukowo zajmuję się tym tematem, miałam przyjemność przeprowadzić badania i tutaj może warto o tym wspomnieć właśnie w zakresie depersonalizacji i dehumanizacji tego, jak, dzieją, jak działają i jak tworzą się interakcje w biznesie w momencie, kiedy pojawiła się sztuczna inteligencja. Tutaj e, mogę już uchylić rąbka tajemnicy, że wyniki faktycznie wskazują na to, że społeczeństwo jest wyraźnie zaniepokojone. Bardzo często wynika to z braku rzetelnej, prostej edukacji. Mam wrażenie, że możemy zwrócić uwagę na takie dwa kierunki rozwoju. Z jednej strony właśnie ten internet rzeczy, ta informatyka, to I T, te wszystkie takie sektory usług, które znają się na tym, które dodatkowo są wspierane przez szereg ekspertów i w ten sam sposób komunikują się na zewnątrz. A z drugiej strony mamy wiele fake newsów, mnóstwo bardzo takich um, krótkich informacji, które nie zgłębiają zagadnienia, ale jedynym ich skutkiem ubocznym jest to, że tworzą niepokój wśród społeczeństwa. Jeżeli natomiast chodzi o takie faktyczne i e, doświadczenia, jeśli chodzi o to, o to A I, e, o wykorzystanie tego w tym kontekście innowacyjnym, to pomyślałam od razu o tym, jak my to robimy, zarówno w środku, jak i na zewnątrz. E, Szkoda mówić wszystko, żeby Krzysztof mógł też coś powiedzieć, więc może, może powiem o tym, co, co w środku, tak jak już wspomniałam, chcemy i dążymy do tego, żeby szkolić pracowników, ale wykorzystujemy też dostępne narzędzia w, w zespołach i na szczęście na razie, chociaż pewnie za jakiś czas będzie trzeba wrócić do tego pytania, kiedy to sztuczna inteligencja będzie sobie mogła poradzić bez nas. Na razie na szczęście dominuje to przekonanie, że nie jest w stanie sobie poradzić bez nas, że potrzebuje tego człowieka, który nad wszystkim będzie koordynował. Akurat biorąc pod uwagę może teraz marketing, bo ten, ten obszar się jeszcze nie pojawił, Mając przyjemność koordynować pracę zespołu komunikacji, za każdym razem mówię: optymalizujcie czas pracy, wykorzystujcie, tylko błagam, nie wklejajcie i nie kopiujcie. Wspomniane już było tutaj, że w przypadku tych treści o agentów nieruchomości, o tych nieruchomościach, faktycznie sztuczna inteligencja, wszelkie oprogramowania bazują na tej swojej regularności. To było jeszcze bardziej widoczne, kiedy opinii publicznej udostępniono tą wersję bezpłatną. Było to już po jakimś czasie na początku zabawne, potem robiło się żałosne, potem przerażające. Potem dostaliśmy dostęp do, do płatnych wersji i mnóstwa innych narzędzi. Więc jeżeli chodzi o to wewnętrzne wykorzystywanie, ja raczej jestem zwolenniczką i tak, tak jak wspomniałam, aktywnie wykorzystujemy te, to narzędzie do optymalizacji czasu, nasz, czasu naszego, naszego czasu pracy. Tam, gdzie jest to możliwe, staramy się przekazać część zadań sztucznej inteligencji, która zrobi to w kilka sekund. Bardzo często sprowadza się to do początku naszej dyskusji, czyli do tego analizowania danych, do, do porównywania czegoś, tylko tutaj to już pewnie temat na kompletnie inny dzień i kompletnie inną dyskusję. A propos tego, że mówimy o well-beingu, mówiliśmy o tym, jak przekazywać, jak w jakiś sposób monitorować pracowników, a z drugiej strony wciąż przecież u pracodawców jest tak ogromne przerażenie, żeby tej sztucznej inteligencji przekazać swoje zasoby i swoje dane, swoje dane, bo opcji tego, jak wykorzystać to A I, żeby stworzyć pewne narzędzia udoskonalające wewnętrzną pracę chociażby zespołów H R, to sami też mamy mnóstwo, ale wciąż właśnie pojawia się ta kwestia bezpieczeństwa, kwestia tego, że to jest tylko maszyna.
Proszę pana Krzysztofa Wiśniewskiego z Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego o uzupełnienie tej dyskusji, o jego część oczywiście praktyczną.
Oczywiście, że tak. Ja z kolei badam proces komunikacji w środowisku innowacji, tam gdzie one powstają i są implementowane. Nie ukrywam, że zgadzam się z przedmówcami. Tutaj właśnie głównie stawiamy na sztuczną inteligencję, na algorytmy w celu usprawnienia procesu komunikowania się między sobą, między innowatorami, w zespołach, między firmami tak naprawdę. Tutaj większość moich respondentów i firm, które albo inkubujemy, albo są gdzieś pod naszymi skrzydłami, są akcelerowane, chwali nam to, że sztuczna inteligencja pozwala przetwarzać dużo większe ilości danych, co zostawia im czas na tą pracę twórczą, bo jednak innowacje polegają na tym, że kto pierwszy, ten lepszy. Ten, kto wpadnie na pomysł i go opracuje, i go wprowadzi na rynek, ten wygrywa. I tak naprawdę tutaj jeszcze nie zdarzyło nam się ani razu, że sztuczna inteligencja wyręczyła kogoś w tworzeniu tej innowacji. Ona, te narzędzia dały nam możliwość przyspieszenia pewnych procesów, właśnie zautomatyzowania tej komunikacji, ale nadal najważniejszy tutaj jest człowiek.
No młodzież nas uspokaja, drodzy panowie, no ale jednak zabrzmiał tu jak pomruk nadchodzącej burzy głos pana profesora Marcina Kęsego, który powiedział coś takiego, że no ta inteligencja może za chwilę poradzić sobie sama. I ten pomruk burzy, niewątpliwie nadchodzącej, obecny też ten mroczny ton w wypowiedziach innych, wcześniejszych panelistów, no jest takim problemem, który troszeczkę tutaj nie daje nam spokoju, a może całkowicie nie daje nam spokoju. No i proszę pana profesora w związku z tym o, o rozwinięcie. Czy, czy jest pan tutaj pesymistą i czy uważa pan, że tak się właśnie stanie? Czy, czy wierzy pan w to, że ludzkość jest w stanie stworzyć regulacje czy mechanizmy powstrzymujące? No chyba niebezpieczny kasus, no nie wiem, po, niebezpieczny kasus tego przejęcia sterów.
Rozumiem destrukcyjne, tak? Nie, nie, nie. Ja powiem tak, ja, przyję, ja, sobie, ja sobie przyjąłem tutaj rolę kontestatora. Tak pomyślałem, ja będę kontestował pewne rzeczy.
Proszę bardzo.
Znaczy ja powiem, zawsze każdy, jak każdy z nas tutaj funkcjonując w, w obszarze badawczo-naukowym, przy każdym podjęciu działań badawczych analizuję na plus i na minus. Pełną diagnozę staram się znaleźć. Ja dostrzegam elementy pozytywne, oczywiście jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję i wręcz je też wykorzystuję w pracy, żeby to też zrozumieć. I chciałbym to podkreślić. Ale też dostrzegam elementy negatywne, bo tak przysłuchując się właśnie wcześniejszej, wcześniejszemu panelowi, tak zastanawiałem się, była mowa o miejscu odpoczynku, że jest stół, e, można e, jakieś, jakieś rzeczy zrealizować, takie rozrywka, zajęcie czasu. Teraz mamy na przykład, ludzie uprawiają jogging, nordic walking i, i różne inne jakieś jazda rowerem. A mam pytanie, sto, dwieście lat temu uprawialiśmy te, nazwijmy to dyscypliny sportowe albo jakąś rozrywkę? Nie.
Ludzie byli zajęci pracą.
I właśnie do tego przychodzę. Człowiek ma tę umiejętność albo nieumiejętność, że stara się wykorzystać wszystko tak, żeby mniej czasu. Ja nie mówię, że to jest złe. Sam też tak robię. Ale każdy z nas to po części gdzieś jest troszeczkę leniuszkiem. Tak, przepraszam, to jest taki aspekt humanistyczny gdzieś wchodzi. Każdy z nas chce więcej czasu, czasu poświęcić na odpoczynek niż na pracę. I ja tu dostrzegam tą, to ryzyko w mentalności ludzkiej. Bo jeżeli każdy z nas będzie chciał się doskonalić, Każdy będzie chciał być lepszy niż był wczoraj, to nie widzę problemu. Tylko czy my, nasza mentalność dorosła do tego, aby móc wykorzystać w sposób świadomy, odpowiedzialny sztuczną inteligencję. I tylko to podnoszę.
To bardzo logiczne i bardzo niepokojące. Czy to pana nie niepokoi, panie profesorze? Zwracam się do pana profesora Artura Dmowskiego.
Nie, nie, nie niepokoi, dlatego że aczkolwiek to pewnie niepokoić powinno nas wszystkich osoby, które gdzieś tam pracują, tak? Bo pamiętajcie Państwo, że jak pracujemy w firmie, to firma ma cel zysk. To już taki okrutny będę. Jeżeli liczymy sobie produktywność na jednego zatrudnionego, to jeżeli część tej produktywności wykorzystamy przez sztuczną inteligencję, to niestety, ale wszyscy pracownicy nie są już nam potrzebni. Ja dam taki przykład. W każdym, w każdej firmie jest dział H R. Jeżeli dział H R, czyli kadr, szuka bardzo wielu pracowników i na jedno stanowisko przyjdzie dwa tysiące C V, to menadżer poprosi panią, przeanalizuj mi te dwa tysiące C V, potrzebuję dziesięć najlepszych. No to pani siądzie, zajmie jej to osiem godzin i to przeanalizuje, nie? A jak ja zastosuję sztuczną inteligencję, to dostanę wynik po trzech sekundach. Oczywiście pod warunkiem, że ja ją wcześniej nauczę, jak ona ma to zrobić.
Tylko wie pan, sztuczna inteligencja też pisała pewnie większość tych C V. I teraz to będzie taki pojedynek gigantów.
Yy, tak, tak, ale sztucz, jeżeli sztu, bo sztucz, co jest istotą sztucznej inteligencji?
To.
Sztuczna inteligencja pochodzi od naturalnej inteligencji, od badań nad człowie-, mózgiem człowieka, czyli mówimy o sieciach neuronowych, no, na bazie ludzkiego umysłu, bo ludzki umysł jest, jakby można powiedzieć, nie, jeszcze nie jest, on jest w kilku procentach poznany, można powiedzieć. Więc to odpowiadam na pytanie, czy sztuczna inteligencja człowieka zastąpi. Na tym etapie na pewno nie. Bo to już próbowali przez sto lat ostatnich niejedni mędrcy i to się im nie udało. Algorytmy, które wdrażamy w życie, dzięki nowym technologiom też, bo pamiętajcie Państwo, że dzisiejsze technologie umożliwiają te algorytmy wdrożyć, bazują na psychologii, bazują na badaniach zwierząt, bazują, bazują na jakichś klinicznych badaniach, tak? Tak jak powiedziałem, matematyka tu wchodzi w grę, badania nad ludzkim umysłem, nie? I z tego wszystkiego chcemy stworzyć coś, narzędzie, które po, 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 pozwala nam patrzeć na świat w sposób przede wszystkim, zwróćcie Państwo uwagę, szybciej i bardziej efektywniej. Co automatycznie niektórzy w tym świecie mogą się zagubić. I nie może dla nich już nie być miejsca. Dlatego Są instytucje, które namawiają, że są pewne zawody, które zginą, zaginą, a pewnie pojawią się też nowe zawody związane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, z zadawaniem pytań sztucznej inteligencji, bo na pytanie, czy sztuczna inteligencja jest inteligentna, niewiele osób jest w stanie odpowiedzieć, tak? Pewnie jest inteligentna, bo
Inteligentna inaczej, to chyba będzie dobre określenie.
na, ale wystarczy, panie Piotrze, zrobić takie doświadczenie, że weźmiemy algorytm sztucznej inteligencji i człowieka. I nie widzimy tych dwóch, tej istoty sztucznej i tej prawdziwej, i zadajemy pytania. Jeżeli nie jesteśmy w stanie odróżnić po odpowiedziach, która jest która, to znaczy, że ta istota już jest inteligentna. A dlaczego jest inteligentna? Bo została nauczona. Bo my pamiętajmy, że my to sztuczną inteligencję najpierw uczymy, a później ją wykorzystujemy. To tylko od nas zależy, jak my ją nauczymy i do czego będziemy wykorzystywać. Ja na przykład nie bałbym się sztucznej inteligencji, bo mnie zawsze uczono i ja też wszystkich uczę, że sztuczna inteligencja jest to narzędzie, które ma nam pomóc. Pomóc. A wiadomo, no, niebezpieczeństwem jest to, że y, odnosząc się do wcześniejszego panelu, y, dostajemy więcej informacji, bardziej przetworzonych, czyli my możemy zwiększać produktywność. Tylko pytanie, do jakiego momentu my to będziemy zwiększać? Czy my nadążymy później nad tymi nowymi procesami?
Odwieczne ludzkie pytania, bardzo ciekawe przemyślenia, za które serdecznie Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że słuchający tych paneli coś wyciągną dla siebie indywidualnie z tych przemyśleń, z tej wiedzy rzadkiej, bo przyznają Państwo, że trudno o takie zbiorcze, o takie opracowania, które by te wszystkie nasze obawy, te wszystkie nasze wątpliwości i pomysły zebrało w jedno takie opracowanie. Są próby, ale dobrze, że ten panel dziś miał miejsce. Dziękuję też organizatorom Wyższej Szkole Handlu i Usług. Dziękuję Państwu. I, i, i tymi słowy pozwolę sobie zamknąć to dzisiejsze spotkanie i naszą konferencję w sensie merytorycznym. Dziękuję Państwu.
Dobiegło końca drugie Forum Gospodarczo-Ekonomiczne Wyzwania i Zagrożenia w dobie A I. Szanowni Państwo, dziękuję przede wszystkim panu Piotrowi Barełkowskiemu za genialne i wspaniałe prowadzenie tego forum. Myślę, że zgodzicie się Państwo wszyscy, że pan Piotr robi to genialnie. Brawa dla naszego prowadzącego. Panie Piotrze, Zebrał pan same, same laury, wszyscy podchodzili i mówili, że jest pan absolutnie tutaj genialny w tej kwestii. Szanowni Państwo, również dziękuję prelegentom za obecność, za ciekawą dyskusję, wykładowcom, studentom i oczywiście licealistom, którzy pozostali w takim małym gronie, ale myślę, że warto było. Oczywiście gościom za udział w konferencji i zaproszonym wszystkim Państwa na drugie Forum Ekonomiczno-Gospodarcze. Dziękuję raz jeszcze. Podsumowując, chciałabym podkreślić i zacytować słowa Winstona Churchilla. Sukces polega na przechodzeniu od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. Zatem co by się nie robiło, z kim i gdzie, na końcu jest człowiek i nadzieja. Tu jeden z prelegentów powiedział o nadziei. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak wykorzystać sztuczną inteligencję w dobrej wierze w celu osiągnięcia sukcesu, czego sobie i Państwu życzę. Do zobaczenia.